Tymon Tymański w Teatrze Miniatura. Co to za doświadczenie?
No, doświadczenie jak każde inne, chociaż <clears throat> na pewno jest to tyle ciekawe, że z paru względów jest ciekawe, bo ja mieszkam blisko Miniatury, nie powiem gdzie, ale mieszkam dosłownie półtorej przystanku dalej. Więc Teatr Miniatury jest dla mnie, jest dla mnie, Teatr Miniatura jest dla mnie takim trochę miejscem sentymentalnym. Ja tutaj przychodziłem na y, spektakle dziecięce. Nie pamiętam dokładnie tego, ale coś tutaj oglądałem na pewno, bo zawsze darzyłem ten teatr sympatią. Przechodząc obok, czy chodząc do radia, zawsze myślałem sobie o tym, że to fajne miejsce. I kiedy y, rolę dyrektora objął Romek Wicza, mój dobry y, kompan y, z wielu sytuacji życiowych, y, pomyślałem sobie, że, że fajnie było coś tutaj zrobić i, i tak się stało, że Romek zaproponował mi muzykę do spektaklu Poobiednie igraszki. Skończyło się na tym, że zagrałem też, gram rolę chłopca w spektaklu tymże właśnie i jest to dla mnie no, zaskoczenie, aczkolwiek nie takie, no, które bym się nie spodziewał, ponieważ już zacząłem grywać w spektaklach i jest to naturalna chyba ścieżka kogoś, kto, kto się troszeczkę z filmem związał i co prawda nigdy nie będę pewnie aktorem a la Andrzej Chyra pierwszoplanowym, nie zamierzam, bo to jest straszliwie trudny zawód, do tego trzeba mieć predyspozycje specjalne, trzeba mieć dykcję przede wszystkim. Ale no, obcując z ludźmi na scenie, robię to samo właściwie, więc jakby to nie jest dla mnie doświadczenie jakieś nowe. Chociaż na pewno sztuka dramatyczna jest specyficznym rodzajem żanru, powiedzmy. Jest, jest to, jest to na pewno coś takiego, co po prostu co, co stwarza wymagania inne zupełnie niż na przykład komedia i też tego się tutaj uczę właśnie.
Mhm. Jak powstawała muzyka do spektaklu?
No, muzyka powstawała troszeczkę marginalnie, bo nie miałem na to, na to czasu. Znaczy, ja muzykę tworzę szybko dosyć, to znaczy chodzę z tematem jakiegoś zarysu muzycznego, wiem, w jakim klimacie to ma być muzyka, to ma być muzyka. Pochwalę się, że piszę dość różnorodne rzeczy, to znaczy jestem w stanie napisać i piosenki rockowe, popowe, jestem w stanie napisać muzykę jazzową, mogę napisać muzykę elektroniczną, że od razu mam mniej więcej pomysł w głowie na, na to, jakie to ma być, jak to umieści, umieścić po prostu w jakimś tam, jakiejś sonorystyce. Ale czekam często z, z tą presją jakby na sam koniec, żeby, żeby trochę w stresie tę muzykę popełnić. A tym razem stres był większy, ponieważ jako aktor musiałem coraz więcej grywać. I, i już pod koniec, to dokładnie w ostatni weekend już trochę czułem po prostu nad sobą topór yy, tego, tego już po prostu tej premiery zbliżającej się. Całe szczęście no, Jacek Gierczak i załoga Teatru Miniatura byli bardzo wyrozumiali, wiedzieli, że no, grając dwie próby dziennie nie jestem w stanie czasami no, po prostu przysiąść do tego, że to skończę, ale skończyliśmy to w weekend jakoś z Jackiem, znaczy ja skończyłem, Jacek zatwierdził, teraz żeśmy to dołożyli. Tak się robi w teatrze, że właściwie muzyka pojawia się na sam koniec, żeby, jak to się mówi, aktorzy nie grali klimacików.
Właściwie to trochę za, aż, aż się zrobiło za bezpiecznie, za spokojnie, bo wszystko mamy gotowe dużo, parę dni przed spektaklem, więc czekam na jakieś, po prostu jakąś, jakąś małą rewolucję i trzęsienie ziemi zaraz.
Jak się miała muzyka do postaci, o, o której pan dowiedział się wcześniej, tak? Bo rozumiem, że o postaci dowiedział pan się wcześniej, dopiero potem jakby idea skomponowania utworu powstała, tak?
To, to, to jest troszeczkę, to jest, to jest, że tak się wyrażę, trochę za dużo grać w sztuce i robić muzykę. To jest chyba jakaś taka wyjątkowa sytuacja. Wolę robić jedną rzecz, no ale jakoś tam powiedzmy, że z racji tego, że, że tej muzyki nie było tutaj dużo potrzebne, potrzebne, jakoś, jakoś się uporałem z tym zadaniem, ale ta muzyka cały czas mi grała z tyłu głowy. Skupiłem się bardziej na roli, na, na postaci. A to jest tak fajna, fajna obsada aktorska, że my tę właśnie sztukę tworzymy razem z Jackiem, który jest też aktorem przecież. Tworzymy ją troszeczkę na zasadzie drużynowej, no to jest taki teamwork i y, tutaj każdy pracuje na korzyść innego aktora. To jest, to jest fajne, że y, aktorzy są zgrani, nawet ci, i ci, i ci z miniatury, i ci z zewnątrz, znaczy no te zgrani są po prostu i są przyjaźnie się nastawieni, że nie ma tak, że ktoś gra na siebie i myśli o tym, jak świetnie wygląda. Naprawdę wszyscy są otwarci na, na resztę, słuchają się nawzajem i mam poczucie uczestniczenia w takim no, jakimś bardzo koleżeńskim, przyjaznym spotkaniu, y, y, pewnej takiej uwagi jakiejś takiej scenicznej, która po prostu tutaj między nami jest generowana i to jest, no to jest strasznie takie, takie budujące, że się wyrażę. Wiemy, że jest temat sztuki poważny, że to jest coś, coś ważnego. Chcemy, żeby przyszło sporo ludzi, żeby przysz, przyszły te dzieciaki. Sam mam dzieciaki w wieku gimnazjalnym między innymi. Mam, mam syna w wieku lat czternastu, Kosmę, i starszego syna w wieku lat dwudziestu jeden, Lukasa. Jestem ciekaw, jak oni to odbiorą. Chciałem, żeby te dzieciaki y, przychodziły bardziej no po prostu jakoś tak y, tłumnie oczywiście na tą sztukę. Nie wiem, czy to się uda, czy, czy się uda Romkowi Wiczy zagonić tę młodzież do, do miniatury. Nie wiem, jakie są sposoby dzisiaj zaganiania, zaganiania, zaganiania młodzieży. Kiedyś to się robiło po prostu tak, że się pakowało do autobusu i tyle. Może teraz też tak jest. Ale uważam, że ta sztuka opowiada o czymś ważnym i, i że naprawdę wykuwam jakąś istotną treść tutaj, pracując właśnie nad tą piaskownicą w te popołudnia i wieczory wrzeszczańskiej. Przygoda jest naprawdę niebywała.
Mówi pan o drużynie, ma pan koszulkę Chicago Bulls. No to kto jest ulubiony?
No tak, tutaj postać Diego, Diego to postać chłopca, który się fascynuje sportem. Akurat koszykówka jest też częścią mojego zainteresowania sportowego. Ja się pasjonuję piłką nożną, koszykówką i boksem na przykład, powiedzmy sportami, sportami walki. Trenuję zresztą dla sztuki walki też. Koszykówką zainteresowałem się dosyć późno, bo w wieku lat dwudziestu paru, przez wzgląd na to, że mój brat jest trenerem koszykówki w, w Asseco Prokomie.
I tam, znaczy jest tam asystentem trenera, jednym z paru asystentów i brat mnie zainteresował właśnie klubem Chicago Bulls oraz Michaelem Jordanem. To troszeczkę się złożyło, że, że, że pani scenograf właśnie wymyśliła mi to Chicago Bulls, ale jak najbardziej byłem fanem, fanem Jordana i to Jordan mnie obudził ku koszykówce. No i kiedy na przykład nie ma załogi nam jakiejś, powiedzmy, na, na dzielni, która pograby w nogę, to my bierzemy piłeczkę sobie do koszykówki i z Kosmą, Lukasem, moimi synami idziemy grać, z dziewczynami też moimi różnymi, które grywają, jeżeli po prostu są takowe dziewczyny. Gramy po prostu w kosza i sobie rzucamy albo, albo na punkt, albo gramy sobie w, w, jakoś tam dwóch na dwóch. Więc jest to pomysł, który oczywiście jest jak najbardziej no, zgodny z tym, co po prostu co, co robię w życiu.
Bardzo dziękuję.
Również dziękuję.